System informatyczny ASM. Dostęp do systemu mają wszyscy pracownicy ASM. Po zalogowaniu każdy pracownik wchodzi na swoje konto. Jest to pierwszy krok wykonywany w momencie nawiązania współpracy z klientem. Key Account Manager zakłada projekt zgodnie z wyznaczonymi parametrami, co pozwala na precyzyjne rozliczenie efektów. Następnie dodawane są materiały szkoleniowe oraz informacje na temat całego projektu, w tym oczekiwania klienta. Ankieta umożliwia nam raportowanie wykonanej pracy, definiując przy tym kluczowe wskaźniki efektywności. Dzięki pełnemu wglądowi do zgromadzonych informacji pracownicy mogą skutecznie realizować dany projekt. Harmonogram pracy ułatwia nadzorowanie oraz kontrolowanie działań. Postępy są zgłaszane przy użyciu urządzeń mobilnych. Wypełnione ankiety dają podstawę do rozliczenia i raportowania operacyjnego. W trybie codziennym system rozlicza pracowników z wykonywanych zadań. System automatycznie pobiera dane. W dowolnym momencie możemy zrobić bieżącą analizę operacyjną i dzięki temu efektywnie zarządzać pracownikami w terenie. System generuje pełne raporty dla klientów. System informatyczny powstał na bazie wieloletnich doświadczeń ASM oraz know-how krajowych i zagranicznych ekspertów. To w pełni zintegrowane narzędzie pozwala na skuteczne zarządzanie procesami w spółce, raportowanie oraz bieżące reagowanie na zmieniającą się sytuację. System dostarcza pełną analizę przedsięwzięcia na każdym jego etapie.